No niestety w aparacie padła nam bateria, więc takie tylko szybko podsumowanie. I jakie wnioski wyciągasz, Monisiu?
Na swój temat?
Nie, ogólnie. Bo moim wnioskiem jest tak, że ja przynajmniej powinienem trochę więcej pisania, troszeczkę wolniej prowadzić te zajęcia, no i więcej prac domowych z jakiejś gramatyki. No na zajęciach nie będziemy robić ćwiczeń gramatycznych takich typowych, że wiesz, wypełnianie luk, no bo nie po to tutaj się przychodzi, tylko bardziej po to, żeby sobie porozmawiać i tę gramatykę jednak ćwiczyć w mówieniu.
Mhm.
Ale dużo jest ankiet, to na przykład tutaj więcej gramatyki.
Mhm.
Także ja to wezmę pod uwagę. Czyli tak, pisanie, gramatyka i trochę wolniej. No.
No wiesz co, nie zauważyłam zbyt wielu uwag krytycznych na swój temat, ale planuję robić więcej konwersacji, to ci mogę powiedzieć.
Mm. Mhm.
Chcę, żeby więcej moi uczniowie pracowali w grupach, bo dużo jest prac indywidualnych, także będę się nastawiała na pracę w grupach.
Mhm.
Będę pamiętała o kulturówce.
Mhm.
No i szykuję się trochę sprawdzianów.
Dobra. Ankiety są do wglądu w sekretariacie, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć, to nie ma problemu, wszystkie są oczywiście ogólnodostępne. Dobra, to dziękujemy.
Dziękujemy.